Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólcie, że podzielę się z wami takim przemyśleniem, króciutką refleksją. Życie, takie życie, mam takie porównanie, las, wielki, ogromny las, do takiego życia naszego. I zobaczcie, kochani, że jeżeli nie znamy jakiegoś terenu, idziemy głęboko w las, to możemy się czasami zagubić, nie? I później nie wiadomo, gdzie ta ścieżka prawidłowa, gdzie ta droga, nie? I za daleko gdzieś w głąb pójdziemy gdzieś, nie? Yy, ale Jezus mówi, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. I czasami, kochani, warto jest znaleźć odpowiednią drogę wyjścia z tego wszystkiego naszego jakiegoś zagubienia. Słowo Boże mówi, że Panie, Słowo Twoje jest lampą u moich stóp. Czyli Twoje Słowo rozświetla ciemności mojego życia. Twoje Słowo jest święte, Panie. Zobaczcie, jak Jezus mówi do, do uczniów, do ludzi zgromadzonych wokół Niego. Czyż i wy chcecie odejść? A Piotr mówi, Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Także, kochani, no, odnajdujemy właściwą ścieżkę, jaką jest Jezus, Jego Słowo. Czasami ja wiem, że jest trudno wypełnić to Słowo, przynajmniej dla mnie, no. Człowiek jakiś tam kilkadziesiąt lat żył tak, jak żył, e, powyrabiał sobie jakieś nawyki myślowe, jakieś odruchy bezwarunkowe, takie nieraz jakieś, nie, mechanizmy takie, nie, myśleniowe, jakieś schematy jakieś, takie rutyny jakieś, nie? E, życie bez Boga, na własną rękę, człowiek kombinuje, nie? E, bez jakiegoś błogosławieństwa Bożego. Wiadomo, że Bóg czuwa nad każdym człowiekiem, no ale zostawia wolną wolę. Dlatego Jezus chce nas wyprowadzać ze wszelkiej beznadziei, ze wszelkich jakichś smutków, ze wsz- z wszelkimi trudnymi sprawami. Najlepiej się do Niego zwracać. Jeśli jesteśmy właśnie zagubieni, nie mamy gdzieś drogi wyjścia, jest nam w życiu ciężko, bo gdzieś się zagubiliśmy, pogubiliśmy się w życiu, nie, nie mamy tego właśnie jakby Jego słowa na uwadze, Jezusa, nie wprowadzamy Jego w, w czyn. I jest wtedy ciężko, kochani, no. Na własną rękę życie jest ciężkie.
Bo człowiek nie zawsze ma dobre pomysły, a pomysły Boga są wspaniałe. Jego słowo jest wspaniałe, Jego słowo jest wieczne. Jego słowo trwa na wieki. Także, kochana siostro, bracie, pamiętaj, że jakieś masz problemy w życiu, jakieś niepowodzenia. To nie zmienia faktu, że Bóg cię przestał kochać, tylko że chce ci pomóc. Może nie znasz jeszcze Jezusa, nie znasz Jego słów. Warto otworzyć Pismo Święte, czytać. Ja każdego dnia czytam. Staram się to słowo rozumieć, prosić Boga o pomoc, żeby zrozumieć to słowo, żeby wprowadzać się w czyn, żeby nie zasmucać Jego serca. On mi dał życie, On mnie kocha, chce mnie zbawić i pomaga mi, daje mi sakramenty święte. Także kochani, no, życzę wam wszystkiego dobrego, pokoju serca i tyle. Amen.